Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Wracamy po dosyć długiej przerwie, nawet bardzo długiej, długiej. Szczerze nie mam zielonego pojęcia, kiedy był ostatni odcinek, ze 4 miesiące temu, może 3. Na pewno z tempem, jakim będzie szedł ten odcinek, powiem mniej więcej co i jak było, dlaczego nic nie nagrywałem. A tymczasem witam Was z autostrady A1, z Częstochowy w kierunku na Łódź. Dzisiaj rano byliśmy w Częstochowie, rozładowaliśmy 17 paletek i jakoś tak dobrze się ten tydzień zaczyna. Mamy poniedziałek i co? Byliśmy o godzinie 9, jest godzina 11:30, a my już wracamy z kolejnym ładunkiem, także fajnie, bo nie staliśmy prawie nic. Pół godziny na rozładunku, pół godziny na załadunku, a oba te punkty były oddalone od siebie o raptem 10 km. Więc dzisiejszy dzień szykuje się dosyć intensywnie, ale jaki jest plan? Zabraliśmy 6 paletek bitbagów, bardzo takich wysokich, wieziemy tworzywo sztuczne i jedziemy to rozładować do Legionowa. Obawiam się, że będzie to rozładunek ręczny, czyli moja nienaturalna wręcz siła, paleciak plus winda. A dlaczego się obawiam? Dlatego, że te palety są dosyć wysokie i ciężkie i po prostu no, są przyjemniejsze rzeczy do roboty niż taki ręczny rozładunek, ale nie narzekajmy. Jedziemy sobie do Legionowa pewnie w okolicach 3:30, czyli około godziny 14, dobrze mówię? 14:15 będziemy na miejscu, no bardziej 15. I później polecimy sobie na Okęcie zabrać taki, może nie tyle stały temat, ale taki ładunek, który, nie wiem, 40 raz już jakoś będę wiózł do Łodzi. Także najprawdopodobniej skończy się tak, że koło godziny 19 zjedziemy na bazę. Dzisiaj, żeby pojechać w tą trasę, wstałem dosyć wcześnie, bo koło godziny 4 rano. Przed szóstą ruszyliśmy z bazy. No droga była cudowna, z Zielonek, tam gdzie parkuje samochód, niedaleko Bemowa w Warszawie. No to równe 3 godziny na rozładunek pod Częstochową. Ruchu prawie żadnego. Jechaliśmy drogą S8, tak jak jest Nadarzyn, Rawa Mazowiecka. Bardzo fajna, kolorowa droga, na pewno większość kierowców zna.
No i co, tak kurczę, jak mamy lato za chwilę i dużo, dużo łatwiej, przyznam się, wstaje się nawet o tak wczesnych porach, kiedy za oknem już ptaki grają i słońce świeci. I nawet jest to przyjemne tak wstać rano, wyjść sobie i po prostu wsiąść w samochód, pojechać. No i co, moi drodzy, ja muszę się, przyznam, zastanowić, co wam chcę powiedzieć, bo po 4 miesiącach od niegadania do kamery już <laughs> czuję, że po 3 minutach mi w gardle zasycha, to raz. A dwa, no mam pewne rzeczy, o których chcę wam powiedzieć, tylko muszę się zastanowić w głowie, jak to dokładnie ułożyć i z biegiem filmu powoli, powoli będziemy to wszystko przekopywać, także do zobaczenia niedługo. Moi mili, dla was minęła sekunda, dla mnie minęło około godziny. Znajdujemy się już na drodze S8 w kierunku na Warszawę. Bardzo lubię tą drogą jeździć. I co? I co się u mnie działo? Jak widzicie, Scania nadal jest. Ta sama Scania, firma się nie zmieniła, wszystko jest tutaj w porządku i przynajmniej jeszcze przez pewien najbliższy czas żadnych zmian tutaj nie szykuję. Znaczy coś tam mi się po głowie chodzi, ale na razie o tym mówić nie będę, jest jak jest. Normalnie pracowałem przez ten czas, jak nie było odcinków. A dlaczego nie było odcinków? No, z kilku powodów tak naprawdę. Pierwsza to takie kwestie prywatne, gdzie po prostu głowa nie była nastawiona zbytnio na nagrywanie. Druga to absolutny brak czasu na montaż. Ostatnie 4 miesiące to był naprawdę ciężki zapierdziel dla mnie i w pracy, i po pracy, związany tam z wieloma różnymi rzeczami. Po prostu no, nie było chwili na to, żeby montować, a nawet jak była, to człowiek łapał chociaż odrobinę odpoczynku. No i najważniejsza kwestia, wydaje mi się, brak weny, no bo kurczę, ile można pokazywać, ile no, ludzie, niektórzy koledzy z YouTube'a robią to od kilku ładnych lat, gdzie mają po kilkaset albo po kilka tysięcy odcinków, ale jakoś tak ja nie byłem się w stanie przemóc, żeby non-stop w kółko pokazywać to samo, mówić wam dokąd jadę, skąd jadę, z czym jadę, jak się czuję. Tym bardziej, że jeszcze ostatnimi czasy większość roboty mojej to są wcale nie dostawy do magazynów, gdzie jest się w miarę anonimowym, tylko są to dostawy do klientów prywatnych albo bardzo niewielkich firm, gdzie wcale nie tak łatwo jest się przemóc i wyciągnąć kamerkę. No ale zobaczymy tak naprawdę, co nam najbliższy czas przyniesie. Może mi się uda jeszcze chwilę pobawić w to nagrywanie, bo nie ukrywam, że dużo frajdy to sprawiało i dużo frajdy to sprawia.
No tylko muszą być ku temu odpowiednie warunki. Jejku, muzyki nie wyciszyłem, mam nadzieję, że nie słychać tutaj, jak tam Madonna pięknie śpiewa, żeby zaraz YouTube tutaj praw autorskich się nie doczepił o prawa autorskie do filmu. Bo przecież tyle tych pieniędzy z reklam mam, że w ogóle, nie no, żartuję, oczywiście śmieję się. Tylko dla własnej przyjemności te materiały powstają. No, także tak to wygląda. Nie wiem, coś tam się dzieje, patrzyłem na nawigacji na S8 w kierunku na Łódź. Jakiś tam spory zator jest, jakby wypadek. Mam nadzieję, że nam się nie przytrafi żaden korek, opóźnienie poza tym, co się w Warszawie będzie działo, bo no nie mam dzisiaj na to, kurczę, czasu. Bo jedziemy do Legionowa, a później pędzimy na Okęcie. I no i jest to taki ładunek, że nie za bardzo mogę się spóźnić koło. Najpóźniej o 17 godzinie powinienem być na Okęciu, żeby ten ładunek pobrać. Z terminalu Welcome będziemy go zabierać. Mam nadzieję, że pójdzie sprawnie i nie będzie dużo ruchu. Ostatnio, tak jak rozmawialiśmy ze spedytorem, bo w sumie to codziennie, codziennie gadamy, pierdzielimy o różnych rzeczach, to każdy dzień jest inny. Tak jak ja jeżdżę solówką, jeden dzień potrafi być taki, że są, no może nie dziesiątki, ale kilkanaście ładunków bardzo fajnych jest, można przebierać, a z kolei drugi dzień jest taki, że absolutnie nie masz czym pojechać i stąd też takie kurcze zawirowania, bo nigdy nie wiadomo ostatnio na co się trafi. U mnie też się troszkę zmieniło, bo przestałem chcieć w ogóle jeździć na nocki i odzwyczaiłem się. Przez półtora miesiąca nigdzie nie nocowałem w samochodzie, a jak nocowałem 2 tygodnie temu w Gdańsku, to przyznam się szczerze, to było wielkie przeżycie. Naprawdę, kurczę, wyjechać na dłużej niż jeden dzień normalnie jak nie kierowca. Także, no nie wiem, jak to będzie wyglądać. Ja na razie powiedziałem w firmie, że na nocki to ja nie jestem chętny, bo po prostu nie mam na to czasu, bo domowych obowiązków mam sporo. I być wyłączonym na takie 40 godzin to jest dla mnie dosyć duże wyrzeczenie. No ale zobaczymy, jak się trafi, wiadomo, jakiś super ładunek, to trzeba będzie pochylić główkę i pojechać. I póki co tyle. 45 minut zostało mi do stacji, no czyli powiedzmy 55 minut, licząc w prędkości ciężarówkowej. Na stacji zrobimy 15 i co? I polecimy sobie dalej, no. I zobaczymy, co ten dzień jeszcze dzisiaj przyniesie, więc ja się nie żegnam, tylko widzimy się po prostu w następnej wejściówce.
No dobrze, moi mili, więc póki co godzina 16 poniedziałek i wszystko do tej pory szło po mojej myśli aż do teraz, ale to za chwilę wam powiem. Przyjechaliśmy na Okęcie na terminal Welcome i czekamy na nasz ładunek, bo tam jak zawsze coś z papierami nie do końca halo. W sensie klient po prostu nie wysłał tej jedynki i muszę poczekać, żeby mi towar został wydany, ale pokażę wam, jakiego fuksa w ogóle miałem. PP, nie wiem, czy to widać, chyba widać. 4,29. Z Częstochowy do Legionowa, tam rozładunek na młotkach oczywiście, 12 minut i na Okęcie 4,29 bez przekroczenia, także bardzo się cieszę z tego. I co, i co, i co? No i postoimy, poczekamy chyba z pół godziny co najmniej, zobaczymy, bo tam spedytor ma się z klientem kontaktować. I jutro 6, 6:30 wyjazd, żeby na godzinę 8 być w Łodzi. Dzień jutrzejszy też już mamy zaplanowany, więc aż tutaj pogratulowałem chłopakom z biura. Jutro jedziemy rozładować ten towar, który zabieram stąd i później mamy podlotu 50 km do miejscowości Tubądzin, żeby ceramikę stamtąd zabrać w kierunku na Warszawę, więc jeżeli się nic nie spierdzieli, koło godziny 14-15 jutro powinniśmy być na chacie, a to dobrze, lepiej wcześniej skończyć. No, także co, ja się biorę, chyba posprzątam samochód, bo 2 tygodnie czeka na to. Jak kurde, jak się nie mieszka w samochodzie, to tak no nie sprząta się codziennie, muszę przyznać. Nie ma tu może jakiegoś strasznego syfu, ale trochę zakurzone jest. Kierownicę przydałoby się też odświeżyć, więc zaraz odkurzymy auto, wytrzemy kurze, nabłyszczymy kierę i co? I będzie miło, fajnie i przyjemnie. Coś jeszcze wam chciałem powiedzieć. A, że jeszcze za papiery się biorę, muszę CMR-kę wypisać na ten ładunek. No i tyle, ale to nie będę już tego pokazywać, także co? Ja znikam dla was na sekundę, a widzimy się jutro.
Dzień dobry moi mili, witam was serdecznie we wtorek. Stojąc w korku na Okęciu, tutaj wyjeżdżamy z załadunku. Co ja wczoraj mówiłem? Mówiłem, że jedziemy do Łodzi i mówiłem, że jedziemy do Tubądzina odebrać ceramikę i dokładnie tak się stało. Miałem nagrywać troszkę więcej w ciągu dnia, ale zapierdzielałem dosyć ostro i same przebitki tutaj udało się stworzyć. Rozładowaliśmy tą ceramikę w Ożarowie i pojawił się na szczęście znowu temat z Okęcia. Sorry za takie moje ruchy, ale Warszawa to wiecie, jaki tutaj jest ruch o godzinie 16. No, także co? Załadowaliśmy to co wczoraj, więc jutro znowu jedziemy do Łodzi i wiecie co? I jutro znowu jedziemy do Tubądzina po powrót z ceramiką. Także fajnie. I albo będziemy ładować jutro po południu towar do Przasnysza, kartony, ale to się okaże, albo znowu będziemy jechać na Okęcie. Nie ukrywam, że ten temat, który stąd odbieram, bardzo bym chciał, żeby stał się taką stałą robotą naszą. Byłoby cudownie, ja bardzo lubię z tym ładunkiem jeździć, jest lekko, fajnie i to bardzo fajny, na bardzo fajny magazyn w Łodzi to jedzie. Także moi drodzy, co? No jest popołudnie, ja zjeżdżam na bazę, jakieś 40 minut mi drogi zostało w korkach. I akurat spedytor dzwoni, więc będę musiał zaraz do niego oddzwonić.
Czy coś jeszcze? Czy się dzisiaj coś działo? Absolutnie nie. Chociaż miałem dziwny sen. Śniło mi się, że jechałem sobie gdzieś w kierunku Gdańska z Scanią i zaświeciła się kontrolka oleju i silnik się zatarł. Nie wiem, skąd takie sny, może coś tam mi w głowie świta, bo ostatnio ze swoim samochodem osobowym miałem takie przygody i się po prostu tego boję, ale co chwilę zerkam na wskaźniki, czy się kontrolka dzisiaj nie pojawia, aczkolwiek no, poziom oleju według bagnetu jest w porządku. Dobra, moi drodzy, nie przedłużając, wtorek, taka krótka, szybka wstawka, to plus przebitki i co? I jutro się odezwę, jeżeli się coś będzie ciekawego działo. Miałem dzisiaj w ogóle was wziąć ze sobą na rozładunek tej ceramiki, pokazać, jak to wygląda, jak zapierdzielam z paleciakiem, ale rozładunek 10 palet zajął 6 minut, więc no tak wiecie, ciężko, ciężko, nawet nie było gdzie kamery ustawić. Znaczy było gdzie kamerę ustawić, ale nie było kiedy, bo chłopak wsiadł na widlaka, ja wziąłem paleciaka w ręce i chwila, moment, towaru nie było i pojechałem w swoją stronę. Dobra, nie przedłużając, do jutra. Dzień dobry, moi mili, w środę, witam was bardzo serdecznie. Dzień dokładnie taki sam jak wczoraj, czyli rozładowaliśmy rano przesyłkę z Okęcia w Łodzi. Pojechaliśmy do Tubądzina po ceramikę i teraz rozładowaliśmy ceramikę w Ożarowie, w takim małym magazynie płytek ceramicznych. Pozwólcie, że odwrócę wam drogę, znaczy na drogę, żebyście widzieli. No i co? I znowu jedziemy na Okęcie załadować ten mój temat. Tak dzisiaj w tym tygodniu trzeci raz, więc fajnie. A jutro nie wiem, jak to z tym będzie. Wiem, że jutro nie będziemy wracać z Tubądzinem, tylko będziemy wracać, moi mili, z czymś na temperaturze. Pewnie jakieś lekarstwa, czy... O Jezu, jak tu wytelepie nas, czy coś takiego. No, także co? Zaraz przełączę sobie, w sensie postawię kamerę tutaj, bo chcę jeden temat poruszyć. No i na razie tyle, także widzimy się zaraz. Udało się wyjechać. No, my na ten, wjeżdżamy na dwójkę, później na S8 i lecimy na Okęcie. Kurczę, Felek, nie wiedziałem, że tak jak pamiętacie, jak jeszcze jeździłem Ray-Banie, jak było ciepło i tak narzekałem na furę bez klimatyzacji, dzisiaj są 23 stopnie, nie wiedziałem, że tak będę doceniać, kurczę, samochód, który ma klimę. Naprawdę, taka mała rzecz, a cieszę, ale ja nie o tym chciałem, tylko o tym, że pojawił się ostatnio pomysł w internecie, było głośno, żeby wprowadzić zakaz wyprzedzania dla samochodów ciężarowych w Polsce.
I co wy o tym myślicie? Czy to dobrze, czy niedobrze? Taki całkowity zakaz, bo kurczę, powiem wam, przy tym ruchu ciężarówek, które my mamy i przy tym jak każdy się absolutnie spieszy i gna na złamanie karku, to tak wcale nie jestem przekonany co do tego pomysłu, bo jakby w sensie z jednej strony spoko, bo no nie będzie aż takiego pośpiechu, w sensie może nie będzie aż taka presja pojawiać się ze strony niektórych spedycji na to, że ładunek ma być po prostu dostarczony punkt o tej porze. W sensie nie wiem, czy wiecie o co mi chodzi, Jezu, ale się zaplątałem, ja pierdzielę. W sensie, że może jeżeli wprowadzą zakaz wyprzedzania, to będzie troszkę więcej luzu. Kto to dzwoni? Okej. Już sprawa załatwiona, no. Także tak jak mówiłem, z jednej strony wydaje mi się, że ten zakaz mógłby mieć takie oddziaływanie, że przestanie być taki nacisk kładzony na kierowców przez spedycję, chociaż to jest takie, wiecie, mogę pierdzielić głupoty teraz. A z drugiej strony powiem wam szczerze, że nieraz te 10 km na godzinę więcej sprawiło, że zjechałem na chatę, a robota była ułożona, można by powiedzieć, z myślą o kierowcy. To, o czym mówię. I gdybym na przykład w luksie gdzieś 80 na godzinę, no to mogłoby być ciężko. Tym bardziej, że przecież taka ilość ruchu tranzytowego jedzie przez Polskę i bardzo często się zdarza, że koledzy zza wschodniej granicy jadą nie 85, 90, tylko 75, 80. Wiecie na pewno, o co mi chodzi. Także kurczę, nie wiem. Nie śledziłem za bardzo, na jakim to jest etapie, czy to tylko ktoś rzucił pomysł, czy może już jakaś ustawa jest przygotowywana, czy zmiany w ustawie. Po prostu usłyszałem, że jest coś takiego i tak chciałem to poruszyć tutaj na odcinku. Z ciekawości się was spytać, o co to kamerka mi się przechyliła. O, jeszcze teraz bardziej. O, teraz lepiej. Ja się po prostu chciałem z ciekawości zapytać, co wy jako kierowcy o tym sądzicie po prostu. No i tyle. Z innych rzeczy pogadamy o pogodzie. Znaczy ja pogadam. Pierwszy dzień od kilku dni jest... Jezu, jak ja nieskładnie mówię, zapomniałem, jak tutaj do kamery się odzywać. Pierwszy dzień od kilku dni jest pochmurna pogoda i trochę taki zamulony dzisiaj jestem, ale z drugiej strony jest przyjemnie, bo słońce aż tak nie pali.
I tyle, no. Jedną, jedyną rzecz, którą mogę jeszcze dodać w tym momencie, to ja pierdzielę. No nie dadzą, nie dadzą. Zaraz wracam. Wybaczcie, spedytor dzwonił, a jak spedytor dzwoni, to trzeba odebrać. Nie no, żartuję. Ale chciał spytać, jak robota idzie. A idzie dobrze, bardzo dobrze. W sumie wyjechałem o godzinie 6 z Łodzi, przepraszam, z Warszawy. Przed 8 byłem w Łodzi, rozładunek 45 minut. No jest 12:30, ja już jestem po drugim rozładunku i w drodze na Okęcie, także wszystko sprawnie i bez przestojów, tak jak lubię. No, ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to, że kurde, od cholery inspekcji się zrobiło na drodze i naprawdę widzę, chłopaki wzięli się do roboty. Wątpię, żeby to miało za zadanie jakieś tam, wiecie, poprawę bezpieczeństwa kierowców, a bardziej myślę, chodzi o łatanie dziury budżetowej, nie zagłębiając się w politykę, już kończę. Także każda droga to jest takie, no niby tutaj na tachografie wszystko w porządku, ale wiecie, każdy może czegoś nie zauważyć. No. Myślę, że jeszcze jak załaduję ten mój temat okęciowy, to się odezwę, chyba że mi się nie będzie chciało, to się odezwę jutro z drogi. Bo jutro, tak jak mówiłem, do Łodzi, z Łodzi będziemy jechać do Pabianic. I teraz wyprzedzimy sobie Deulanosa. No właśnie o tym mówię, kurde. Chłopak jedzie 80 na godzinę, ja chcę jechać 90 i co? I bym nie mógł. No, a akurat jak go chciałem wyprzedzić, to przyspieszył, też mądry. No nic, dobra, bo się rozgadałem i ta wstawka była taka trochę, wiecie. Do później. No to mamy już ostatnią prostą, jeśli chodzi o ten tydzień, czwartek. Także jutro tylko piątek tam został. W Pabianicach jestem. Rozładowaliśmy rano ten temat z Okęcia. Przyjechaliśmy do Pabianic po leki i jedziemy też je zawieźć na Okęcie. Aczkolwiek dzisiaj, mimo fajnej, ładnej pogody, to tak nie mam kurde szczęścia, bo jak zazwyczaj odprawa plus zrzutka towaru w Łodzi, które rano przywiozłem, zajmuje 45 minut, tak dzisiaj 2,5 godziny to trwało. Podejrzewam, że przez to, że jedna paleta została uszkodzona na załadunku w niefortunny sposób, nie z mojej winy oczywiście. No i co, przyjechaliśmy do Pabianic po lekarstwa i tutaj też najpierw pół godziny na załadunek czekałem, mam 14 palet do zebrania. Teraz pod rampą stoję 34 minuty i mam dopiero siódmą paletę na samochodzie. Jeszcze czeka nas odprawa celna.
Więc tak, kurde, dzisiejszy dzień, no dałoby się szybciej, dałoby się szybciej, ale trudno, no nie mam na to wpływu, więc się nie łamiemy. Mam co robić, może wrócę po pół roku do czytania książki, bo aż wstyd się przyznać, ale męczę tą cholerę od 2 lat. Nie dlatego, że jest złą książką, tylko dlatego, że po prostu zawsze znajduję wymówkę, żeby nie czytać. Tutaj laptop, tu to, tu tamto, telefon. A dzisiaj obiecałem sobie, że właśnie usiądę na spokojnie i się zajmę książeczką. No jak widzicie, ta moja robota jest taka spokojna, więcej stania niż jeżdżenia. Nie mogę złego słowa powiedzieć na ten tydzień, bo był bardzo fajny, fajnie się robota układała. Było w sumie tak, że co, od poniedziałku do dzisiaj załadunek dzień wcześniej, rano rozładunek, później załadunek, rozładunek, załadunek. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Czyli tak, do Łodzi z ładunkiem, z Łodzi z ładunkiem i jeszcze załadunek z powrotem na Łódź, więc w tym tygodniu taki łódzki vibe tutaj nas trzyma, co mnie cieszy, bo szczerze ostatnio prywatnie przyjechałem tutaj i bardzo polubiłem to miasto. Zawsze byłem tak sceptycznie nastawiony, a tutaj poszedłem do zoo, na Piotrkowską, na dobry obiad i polubiłem Łódź i w ogóle no fajnie jakoś się tutaj tak spędza czas, czy zawodowo, czy prywatnie. Jest godzina 12:30. Jeżeli bym do godziny 14 z tych Pabianic wyjechał, to będę zadowolony, to wtedy gdzieś 16:30 będę na Okęciu. No jeżeli nie, no to zobaczymy, jak to nam pójdzie. Trzymajcie kciuki, ja się jeszcze pewno tutaj odezwę, a tymczasem się oddaję dobrej pogodzie. No dobrze, moi mili, no to sytuacja wygląda tak, że my dojeżdżamy powoli do korka. 8 minut pokazuje. Jakiś wypadeczek był na S8. I co? Skończyliśmy, kurczę. Miało to trwać jeszcze półtorej godziny, bo to się okazało, że musiałem zrobić przeładunek na dwa busiki tego towaru, co zabrałem w Pabianicach, ale mogłem jednak zostawić towar na rampie, także szybko to ściągnąłem, pół godzinki z papierami i co? I czwarteczek, trzeba jechać do domu. I co, moi mili, fajny tydzień był, naprawdę, kurde, fajny, fajny, taki sprawny, dynamiczny, dużo się działo, poza dniem dzisiejszym, gdzie były te przestoje, ale w sumie będę na bazie 17:30, to też znowu nie jest tak najgorzej. A jutro mam dzień wolny, więc tym akcentem się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek po tak długim czasie wyszedł nie najgorzej i wam się troszkę podobał. I co? I dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej.